Cześć siemanko, to Szymon recenzuje. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj pewnie zastanawiacie się, dlaczego znowu y, pokazuję wam wehikuł. Ale nie, to nie jest już tamten wehikuł. To nie jest tamten. Jak widzicie, z przodu jest Velma, bo ostatnio dwa dni temu dostałem ten o, osobny zestaw figurek. I tak, jak widzicie, to jest mój zmodyfikowany wehikuł tajemnic. Jak widzicie, z przodu mogą się zmieścić trzy minifigurki, czyli Fred, Velma i jak będę miał Dafnę, no to też Dafnę sobie tam damy. Na razie mam tylko Freda, Velmy, Kudłatego i Scoobiego. I patrzcie. Y, oczywiście tutaj... Czekajcie. Patrzcie, tutaj zrobiłem sobie nową deskę rozdzielczą. Tu jest radio, a tu jest deska rozdzielcza nowa. I widzicie, że już drzwi takie tylne są inne. Że się nie otwiera całe. I patrzcie, figurka może sobie nawet wyjść. Jest telefon, dobra. Patrzcie, są tutaj komputery, lupa, pięć złotych i sto złotych. Tutaj latarka. Tu jest aparat, kanapka. I jak widzicie, przemeblowałem sobie ten wehikuł. Tu, tu jest kaseta, tu są głośniki. Yy, <clears throat> tu jest jakieś jedzenie dla kudłatego jakby. I patrzcie, pewnie zastanawiacie się, dlaczego tu dałem takie klocki. Bo patrzcie, specjalnie dla was naszykowałem. Patrzcie, jakbym dał tutaj ten klocek, to widzicie, by się nie otwierało. Musiał się tak zrobić. <clears throat> Słuchajcie, ym, mamy tutaj, przesunąłem sobie tą y, zlew. Y, pokażę wam jeszcze. Tutaj przeniosłem gazówkę stąd tutaj, ale zrobiłem ją sobie szarą. I dzięki temu, jeśli, że są takie drzwi, to patrzcie, tutaj jest tak ustawiony zawias, to w ten sposób mam tutaj dodatkowe wczepki na dach. Zrobiłem sobie zasłony takie pół żółte, pół pomarańczowe. Kanapka oczywiście, już widzieliście w poprzednim odcinku z wehikułu. No i tak jak mówiłem, trzy figurki się z przodu mieszczą.
I teraz jak ten, jak sobie otwieram te drzwi, no to się cały, no w sumie nie cały, pół, pół napisu się nawet nie ten, nie otwiera. W ogóle się napis nie otwiera, tylko to tylne. Yy, tutaj teraz to yy, nie ma tutaj tego, tej ścianki, gdzie były te głośniki, dlatego musiałem sobie je dać tutaj. Albo mogę w inne miejsce, nie wiem, na przykład tutaj.
Odwróć.
E,
O, nie odwróć.
Okej. Tutaj, e, jeśli chcecie sobie zrobić taki sam wehikuł, no to nie mam nic przeciwko. Możecie sobie o, y, zrobić taki sam. No i pokażę wam jeszcze fi- figurkę Velmy, no bo, bo Velma to tylko, y, bo Velmy, Velmy nie ma w tym zestawie. Tam szyba.
Postaw koło auta.
Patrzcie. No, no, oczywiście swoje okularki. I słuchajcie, jak pierwszy raz dotkniecie jej włosów, to, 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 to wydaje się tak, takie naprawdę grube. Oczywiście z drugiej strony ma przestraszoną buźkę. Jak najbardziej. Ma swój sweter pomarańczowy, czerwone spodnie. I no i chyba wszystko w Velmie. Tak więc czekajcie. Możemy sobie wziąć jeźdźca. W ostatnim odcinku wam prezentowałem ten zestaw. I słuchajcie, jeśli chcecie zrobić sobie tak, że trzy figurki się mieszczą, to mu- musicie najpierw tą trzecią chyba figurkę musicie pierwszą tutaj włożyć, tak z tyłu.
W przypadku kudłatego.
No, w tym przypadku kudłatego. Tutaj Velmę, czy tam Dafne, jak, jak kto woli. A tutaj Freda. I te rączki, ten, te rączki tej figurki po środku muszą być tak skierowane w dół, bo jakby były w bok, to by się nie mieściła po prostu. Skubiego można sobie dać z tyłu.
Weź tylko włosa.
Okej. To nieważne. Kanapka też nieważna. No, no w sumie dla kudłatego ważna kanapka, ale on nie zauważył, że jej nie spakowaliśmy. No i mamy. Patrzcie.
Jeszcze kiedyś, jeszcze może kiedyś popracuję, żeby te drzwi były otwieralne, bo nie są one. Oczywiście trzeba je tak robić. Trzeba je teraz naprawić. No i można wziąć sobie na przykład jakiegoś potwora. Mogę wziąć sobie jeźdźca.
Jeszcze duszka przynieś, duszka.
Co?
Duszka.
I, i to są właśnie nowe figurki.
Po, powiedz, że to nowe.
Tu jest duszek jeszcze. Jeszcze mam mumię nową i zombiaka. Bo w tym zestawie akurat były. W tym zestawie, w sensie w zestawie tych figurek.
Powiedz, że duszek się świeci.
Co?
Powiedz, że duszek się świeci.
Duszek sobie się świeci w nocy, tylko musicie go naświetlić w świetle, na przykład w, na, w żarówce czy w słońcu.
Go naświetli.
No i jak zabierzecie go do ciemnego miejsca, to on będzie tutaj wam świecił. Na, nawet z tyłu. Mm. Mm. Oczywiście duchem jest... Zapomniałem, jak on miał na imię, ale dobra, olać to. Jeździec oczywiście to jest Elwood Crane. A więc myślę, że wam się podobał odcineczek. Zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby się nie ominąć żadnego filmu. I trzymajcie się! Cześć!